Cześć, siemanko, jestem Dark Wader. Dzisiaj sobie zagramy w Blond sześć. To będzie specjal na dwadzieścia subów. Ba-, to dla mnie bardzo wiele, że wbije się dwadzieścia subów na moim kanale, kanale. Cieszę się. Jak widzicie, mam czterdziesty drugi level. Gram sobie poza odcinkiem. Nie, żeby było dziesięć, kupiłem sobie jeszcze farmera. I, i dzisiaj przejdziemy sobie, nie wiem, easy. Po prostu easy przejdziemy. Jeśli wam się podobają moje odcinki. O właśnie, jeśli będziecie chcieli więcej z odcinków. O nie! Zapomniałem zmienić bohatera. Tego w tym sensie. A to później. Seria z tamtej gry będzie seria też prowadzona. Jeden raz będą, będzie tamta gra, a jed-, jeden raz będzie ta gra. Jak coś. I, i bardzo, i dziękuję wam jeszcze raz, że wbiliście dwa, te dwadzieścia su-, subów. Cieszę się. No. Mamy takie dodatki, jak ktoś by się pytał. O nie, no nie chciałem. Dobra. Po, poza odcinkiem sobie gram. Kurde. Nie, nie przejdziecie, nie macie prawa. Dobra, wiecie co? Teraz sobie postawimy. Jak on się nazywa? Druid. Nie wiem, co to znaczy, ale okej. Nie znam się aż tak dobrze na angielskim, mówię z góry. Ulecz-, ulepszymy sobie, żeby więcej H P zadawał. Weź, ulepszymy sobie to. No trochę sobie pograłem w tą grę. Znaczy nie trochę, tylko w miarę dużo. Dobra, ulepszymy sobie teraz go. Na razie sobie damy radę tymi dwoma ma-, małpkami. Hmm. Za chwilę sobie ulepszymy go. Ulepsz-, ulepszamy go. Na, na razie sobie dobrze radzimy radę, jak widzicie.
Zapłaciłem za nią, jak ktoś by się pytał. Była tania w miarę. Na pewno tańsza niż Minecraft, mówię z góry. U, bo trzeba użyć. Nie wiem. Wiecie co, postawię ninja małpkę tą. I ulepszymy ten dół, bo jak się ulepszy to, to jak widzicie właśnie klikam na samym dole. No to ona będzie wstawiać takie kolce. Te. Wiecie, o co mi chodzi, nie wiem, jak to się nazywa. Z trzema małpkami na razie sobie dobrze radzę. No, niedługo będę grał z widzami. Też. Jeśli chcecie ze mną zagrać, wpadajcie na Discorda, link będzie w opisie. Jeśli będziecie chcieli oczywiście. A jeżeli nie, to nie. No. Ulepszymy z... O właśnie, widzicie? I teraz ta małpka będzie puszczać. O, widzicie? Takie kolce, co ona puszcza, ta małpka. Yy, co teraz ulepszymy? To ulepszymy, bo to jest w miarę. Ta małpka jest O P dla mnie. Znaczy dla mnie, nie, nie dla was. Się zam- zamienił w samuraja. X D. A właśnie, jak się go ulepszy na czwarty poziom, to się zamieni w samuraja chyba. Chyba. Na całe szczęście tutaj raczej nie ma praw autorskich. Raczej nie ma praw autorskich. A właśnie. Yy, co sobie postawić? Yy, Mario możemy postawić. Ulepszymy od razu sobie na ogień. I te fale się szybko kończą. Czy widzicie, jak to się szybko kończy? Cztery małpki. Nie wiem, możemy to ulepszyć. Wizard Mode. Jest, ulepszył się w końcu. Dobra, lecimy z kolejną falą, rundą znaczy. Sobie sobie ulepszy... O właśnie, ulepszymy teraz sobie, żeby on... Za chwilę on będzie tak jakby ogień puszczał. I ten ogień jest O P. Powiem wam, widzowie.
Mm. Teraz sobie postawię... O, uff, a całe szczęście. Dobra, to zabierze nam trochę H P, hapsów. Trudno, zabierze nam trochę hapsów. Mm, dużo, ale trudno. Postawimy sobie teraz tego. On to jest taki budowniczy i robi takie działki, działka. Widzicie, coś takiego kładzie. No, też będziemy ro-, z tej gry będzie seria. Będziemy też robić challenge różne i takie tam. Ulepszymy go od razu. Zwiększymy zasięg. To będzie, to jest specjalne na dwadzieścia subów, jak ktoś by się pytał. Co teraz chcę postawić? Czy ulepszyć, czy postawić? Mm. Dobra, postawimy sobie jeszcze jednego. Jeśli wam się spodoba ta gra, zostawcie łapeczkę w górę, tak z cztery, będę wiedział, że się podoba. Czemu to te balony tak wolno lecą? Na easy. Dobra. Ulepszymy. Ja sobie ulepszymy za czterysta dwadzieścia pięć. Małpkę tą. Mm, teraz za chwilę sobie postawimy małpkę. Tą na przykład, nie wiem. Ulepszymy ją sobie od razu. Znaczy, za chwilę sobie ulepszymy tą małpkę na trzeci level. No. Nie wiem, to... Właśnie się zastanawiam, co trzeba postawić, jaką małpkę. Hmm. Może klejacza postawimy. No i teraz sobie pozbieramy. To się tańczy oprócz za tysiąc pięćset. Na maga sobie uzbieramy, żeby miał trzeci level. Wiem, że ten ogień jest bardziej opłacalniejszy, ale to za chwilę kończymy odcinek. Runda też. Od razu sobie, ja będziemy mieć pieniądze, pieniążki, no to sobie ulepszymy na drugi poziom tego. To jest za tysiąc pięćset trzydzieści. Jak widzicie.
Dobra, ulepszamy. Miałem. Wiecie co? Snajpera postawimy. Ulepszymy od razu sobie snajpera na drugi level. Tego. Dla mnie to jest najbardziej opłacalniejsze, bo on będzie coraz szybciej strzelał. Tego. Aha, to było tylko na tyle. Hmm. No to wygraliśmy. Idziemy do, do domu, tak jakby. Hmm. Możemy coś tu postawić? A tu coś możemy? Nie. Możemy coś odblokować? Nie. No to to by było na tyle. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć! Wpadajcie na Discorda, link będzie w opisie. Pozdro!